Słuchajcie, właśnie montuję vloga. Chciałem wam powiedzieć bardzo ważną informację. Leoś, nasz Mongoł kochany, ma dzisiaj urodziny 20, także no to już jest taki wiek, powiem wam. Zaczyna się robić poważnie, także ja was zostawiam z tą informacją. Ja mu składam tutaj jeszcze od siebie wszystkiego najlepszego, żeby się dalej rozwijał, żeby dalej był takim pozytywnym ziomalem, przyjacielem moim, jakim jest i żeby dalej był taki kochany, żeby dalej rósł ładnie, żeby był, no i po prostu wszystkiego dobrego mu życzę i zapraszam was do oglądania.
No dawaj. Chcesz mówić, czy wypierdalasz od razu? Pojebany w chuj. Ale masz tą klatę mocną. To jest twój najmocniejszy punkt w sylwetce, zdecydowanie. 3, 4. Mocno. Na mnie szmatę, szmatę jebaną. Kurwa mać, człowieku. By poszło... Dziękuję, widzowie. Poszłoby 127,5 jak chuj.
Trudno, to jest na ten rok wystarczy, na ten rok wystarczy.
Ja sobie ustawię ten telefon, a ustaw sobie Walko z drugiej strony po prostu. Elo, witam.
Jesteśmy na 18, jest mega melanż, słuchajcie. Kochamy was wszystkich, życzymy wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. No i co, nie będziemy wam pokazywać, co tutaj się dzieje, bo tu się mocno odpierdala. Kurwa, co to jest? Dobra, kurwa. Dobra widzowie, mamy nowy rok. Chciałem wam życzyć, kurwa, wszystkiego najlepszego, żebyście się rozwijali, żebyście napierdali na siłownię, żebyście napierdali swoje pasje. Idzie Oli, Oli, wszystkiego najlepszego, kurwa, brachu, wszystkiego najlepszego, zdrówka, wszystkiego dobrego.
Słuchajcie, słuchajcie, szczęśliwego nowego roku i życzę wam jak największych progresów, jak najlepszej formy i wszystkiego. Jeszcze jest Leon! Żywaj!
Ja się no! Jest! 126, kurwa! W tym roku rozpierdalamy YouTube'a, kurwa, przejmujemy YouTube'a.
Tak jest!
Pa, pa, pa!
Rozpierdalamy! Pa, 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 pa!
Dobra, czekaj.
Dobra.
Ogólnie nasz plan jest taki, żeby nas zaprosili na WNBF jako ambasadorzy. Jak to się uda, to zajebiście w chuj.
Kochamy was!
Widzowie, kochamy was w chuj, że oglądacie. Naprawdę bez was by tego nie było. Co, my idziemy się jeszcze pokazać z ludźmi.
Pogadać wszystkiego i wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego, kurwa, progresujcie.
Tak jest, kurwa!
Kochamy was, widzowie.
Kochamy!
Później.
Kochamy!
Ba, ba, ba.
Antoni!
Ale fajnie jest, słuchajcie. To jest zajebiście, nie?
Ogólnie z bolusem.
Antoni!
Dobra, widzowie, to wleci do vloga. Widzowie, w nowym roku kasy, dupy i w chuj kurwa najlepszych rzeczy. Marzenia spełniacie, widzowie. To jestem ja i mój ziomek Oli.
Tak!
Kasy, kurwa, dupy i wszystkiego najlepszego w nowym roku. Jadą koty!
Kurwa, ten rok! Dupy najważniejsze!
Tak! Dobrze!
Pamiętajcie, dupy są najważniejsze.
Przyrostów wszystkiego.
Albo nie, pieniądze są najważniejsze, bo jak masz pieniądze, to masz
Pieniądze.
Tak!
dupy.
Pieniądze!
I
Tak!
Pieniądze!
przyrosty na siłowni najważniejsze to jest siła, mięśnie, kurwa, wszystko.
Powiedz coś dobrego, powiedz coś mądrego.
Dokładnie tak. Cześć widzowie z YouTube'a. Życzę wam wszystkim siły, przyrostów, kurew i szonów.
Tak jest!
Dokładnie tak.
Kasy, kasy,
Tak jest!
Jedziemy i kasy, i
kasy, kasy!
Tak jest! Tak jest! Leon! Leon! Kurwa!
Oj, kurwa, Leon!
Prawie rozjechali Leona, kurwa!
Ej, ogólnie wezmę telefon i go Leon zasnął i go nagram z mojej strony. Daj. Leon nie śpi.
Czekaj, czekaj.
Coś nie obudził się, nie obudził się, kurwa. Ale śpioch. Pokaż go.
Śpioszek w chuj.
Pierdolę, masakra w chuj, widzowie. Celowo ciebie moje wielki stres. Opiekę, ale życia, którego nie zmienisz, zaskoczę cię.
To którego nie zwyciężysz, zaskoczy się. Dla mnie to ty jesteś tylko filmem. Po dychaniu zajebany chodzę. 100 tysięcy leży na podłodze. Ty nie jesteś nowy, jesteś klonem. Jak chcesz mnie zobaczyć, wieś na ośkę. Dawaj, dawaj, prosta piła.
Dawaj, dawaj. Jebać cię. Jebać cię.
Jest 2 stycznia, czwartek, nie, piątek. Godzina 14 prawie. Generalnie mam jakiś problem od paru dni, nie wiem czemu, że śpię 7-8 godzin, budzę się, jestem tak totalnie niewyspany. Dzisiaj też ten dzień tragiczny, w ogóle wstałem, poszedłem wypić shake'a, usiadłem do komputera, żeby się pouczyć, zasnąłem przy komputerze, poszedłem spać na godzinę i wstałem jakieś 20 minut temu, 30. Wziąłem tabletkę kofeiny, żeby jakoś funkcjonować. Chciałem opowiedzieć jeszcze o bardzo ważnej rzeczy. Przegrałem mój zakład, znaczy zakład. To, co powiedziałem a propos tego, że nie napiję się alkoholu, dopóki nie wezmę stówy na płaskiej i 200 w martwym. Nie dotrzymałem tej obietnicy. Powiedziałem, że się ogolę na łyso. No niestety musicie mi wybaczyć, nie ogolę się na łyso, ale myślę, że nawet będzie ciekawiej, bo zrobię po prostu dowolną karę, którą wy wybierzecie, w sensie najbardziej lajkowany komentarz spod tego filmu z karą jakąś dla mnie, no taką, no, żeby to było jakieś w miarę racjonalne, no nie typu, żebym kurde, nie wiem, Rozebrał się na środku siłowni, czy coś takiego, ale taki jakiś śmieszny challenge, kara, który wymyślicie, najbardziej lajkowany komentarz zostanie wykonany w następnym filmie za karę. Generalnie żałuję tego, że się napiłem. Bawiłbym się identycznie tak samo, nawet lepiej, jakbym był trzeźwy, bo bym przynajmniej nie wydał stówy na Ubera z powrotem. No nic, w każdym razie pokazuję wam, co jemy i tyle. Proszę zobaczyć. Makaron z pesto. Bez indyka, bo będę jadł sobie z indykiem, bo <laughs> będę jadł sobie z tatą indyka, przepraszam, kurczaka z rożna. Także na razie wjeżdża ten makaron, potem będzie kurczaczek z rożna, wcześniej jeszcze wjechał shake. No i co, i tyle, nie? I wieczorem aperek, mam nadzieję, że siła nie spadnie, że chociaż będzie taka sama, chociaż powinna być większa, ale no. Jeśli będzie większa, nawet po napiciu się, to naprawdę będę zadowolony. Chociaż czuję się, kurde, szczerze, że kurde, <clears throat> że się trochę rozchoruję. No ale nic, mam nadzieję, że będę zdrowy, bo jak będę chory teraz, to... Ale apetyt jest, na szczęście. Apetyt jest, żeby jeść. Znaczy, nie, odpukać, żebym nie był chory. Ale nawet jak będę chory, to żebym miał apetyt, bo to jest najważniejsze. Ja się zabieram do jedzenia i się widzimy potem. Słuchajcie, właśnie wjeżdża pre-workout, czyli kleik ryżowy. 90 gram kleiku, ileś tam wody, nie wiem, wody na oko w wrzątku. Oj. <laughs> O kurwa, dobra. Właśnie wjeżdża kleik, przedtreningowy posiłek, 90 gram kleiku, ileś tam wody, nie pamiętam ile. 80 gram borówek mrożonych i 15 gram WPC. Do tego wjadą jeszcze, słuchajcie, te trzy bananki. No one mają tak na oko plus minus po 100 gram. Także sobie zjemy te bananki w drodze na siłkę, bo i tak będziemy jechali z 20 minut. Tak nam zajmie chwilę przetransportowanie się, także zjemy sobie te banany zamiast żelek, bo są zdrowsze. Może jest to trochę bardziej strakopętne kombo niż żelki, ale no nie chcę się już do sklepu też wjeżdżać i stwierdziłem, że no wolę po prostu zjeść, nie wiem, 4-5 bananów dziennie nawet niż ładować te żelki. Widzimy się chyba już na treningu, albo może w samochodzie. Nie wiem, zobaczymy. Czy pamiętacie, mówiłem wam w jednym vlogu, że lubię, jak jest śnieg i co? Znowu spadł śnieg. I zobaczcie, jak jest fajnie. Co prawda będzie się pewnie ciężej jechać, ale zajebiście, serio, jest mega, mega, mega ładnie, mega mi się to podoba. Śnieżek. Śnieżek. I ujebane BMW. Ej, ten samochód jest tak upierdolony. Ojejku, muszę go w końcu wyczyścić, nie? Teraz słuchajcie, wróciła ekipa Brokułów na arenę.
Nie no, mam normalnie. No nie
Macie coś do powiedzenia, panowie?
Leon, ty masz chyba do powiedzenia do zatańczenia.
Już dzisiaj się kat skończył, ogólnie jak coś będzie wstawione z tego Sylwestra, to jest wszystko AI.
Generalnie nie chcieli mnie wpuścić, bo Multisport się rozjebał i nie działa kod QR w aplikacji, także chuj wam w dupę, kurwa, frajerzy z Multisporta. Oddawać mi siano, bo właśnie idę kupić wejściówkę za 72 zł, żeby wejść tylko na trening dzisiaj i jutro. Także nie pozdrawiam.
Mamy z chłopakami postanowienia noworoczne. Zaczęliśmy od tego roku chodzić na siłownię. Dzisiaj jest nasz pierwszy dzień i moim marzeniem było wycisnąć stówę i mam nadzieję, że kiedyś to zrobię. Że w tym roku do tego dojdę. Pozdro.
Co powiesz?
On jest pierwszy dzień na siłce i zobaczymy, czy wyciśnie setkę. Walko jeszcze tego nie zrobił po 4 latach. Także zobaczcie, że z tego.
I tak się mi trzęsą ręce z wkurwienia. Już mówiłem na vlogu, że mnie nie wpuścili. Ale będę do nich dzwonił o 72 zł, no to wyjebane, będę do nich dzwonił.
Ile kurwa?
72 zł, ale masz wejście na 3 dni, nie?
Aha. Mam.
A wy wszyscy ładnie tak, ja to kurwa nie wiem. Ja mam coś nie tak z tą techniką na pasji.
Wal rakietę! Ale bela.
Ej, dobra, to jest pojebane, że Oli wyciska, jakby wycisnął to na więcej niż Susi, nie?
Spoko, no poszło 2 razy na 4, ale i tak sklaczałem po tym Sylwestrze, bo było 5.
Oli na 6 zrobił.
Co?
Oli na 6 zrobił.
Oli, no ale, no dobra, Oli niech robi na 6.
Nie, to był rage bait, spoko. Ja nie zrobiłem na raz, więc się nie przejmuj. Dobra, idę się rozgrzewać, bo nie chcieli mnie wpuścić. Chcesz powiedzieć coś do Multisporta?
Oddawajcie siano Walkowi. Przegięliście pałę.
Co?
Założyłem na przywodzicielach 25, to testuję, ja zrobiłem na
No.
Jebany.
Założyłem potem 35, to zrobiłem kurwa na 7.
Ja też robiłem 27 na sobie.
Kurwa, jaki silny.
Kurwa, miło by.
Ale na drugi dzień mi wypadły nogi.
Weź napnij delca, napnij delca.
Za bardzo ego lift już. Delca. Nie wiem, jak się napina delca, ale...
No.
A, ej,
Tak musisz, tak spróbuj, tak, zrób coś takiego.
Czekaj, wypowiem się do kamery tylko.
nawet nie maksuję maszyny, robię tam, nie wiem,
Musisz tak jakby, no tak.
Czekaj, bo mi łap nadgarstkiem po tym.
Tak skontrować jego ruch i tak jakby.
kłada,
Kurwa, i dobrze to wygląda w chuj w tym świetle. Yeah.
Dobra, wypowiem się tylko, żeby nie było, że to jest ego lift.
Nie, no nie, no.
To jest trzecie wyciskanie. Dzisiaj już mamy, widzowie, ogromny sukces na ten rok.
Ale na której maszynie? Na arenie?
Nie, w lesie.
8 dyszek na 9, nie, <laughs> 4 dychy na stronę hantle poszły na 9 powtórzeń.
Na fabryce czy na
Pierdol się, wiesz, ale masz mega ładną klatę,
Także 2026 Prime.
Ale tam na fabryce
mega, mega ładnie ci to widać na kamerze.
Dziękuję. To jest kwestia żonobijki i peptydów.
Jest inaczej, ale na fabryce
Jesteś bardzo przystojnym mężczyzną.
Dziękuję.
Dobra.
Tutaj mamy kolegę.
pojebane, nie?
O czym gadacie?
O Tomaszku z
O tym, o Tomaszku,
Co mówicie o nim ciekawego?
O przywodziciela.
że pizga mega dużo na przywodziciela.
No bo jest silny.
Nie?
To jest byczek. Podoba mi się Tomaszek, wiesz?
Tak.
Dobra. Co to jest za glaze w ogóle internetowy?
Fajny goatee.
Polecamy pana Tomaszka. Polecasz?
Polecam. Ale dzisiaj ciężko dzisiaj się robi.
Piszcie do Leona po plany treningowe.
O, piszcie, no piszcie, dawno nikt nie pisał.
Dobra.
Dalej Bellingham. Nie wiem, na ile zrobi pierwszą, ale teraz zostałem, że zrobi na 6. Iś. Ale ładnie jęczy, podoba mi się. Dawaj, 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 dawaj.
Trochę ego, ale jest okej. Najważniejsze, że dołożone.
Siemka widzowie, niestety jak Kasper nagrywał powitanie, to musiałem wykonać telefon służbowy po pieniądze od mamy na karnet, bo nie miałem na koncie. Ale co, no witam w nowym roku, napierdalamy. Mam nadzieję, że każdy będzie rósł, jak i my, jak i wy. I chciałbym wam podziękować bardzo za miłe przyjęcie mojej ostatniej rozmowy na vlogu. Bardzo miło, bardzo mi było, kurwa!
No mów, mów, spokojnie no.
Nie.
No mów.
Bardzo mi było miło, że był taki odzew. Chciałbym wam bardzo podziękować, bo pierwszy raz po jakimkolwiek vlogu miałem DM na Instagramie ze słowami wsparcia. Był jeden komentarz, że trzeba kobiety wykorzystywać i zapominać, ale chciałem się do tego odnieść tak, że nasze ciało to jest świątynia, więc nie ruchajcie byle kogo, bo to szkoda, szkoda waszego zdrowia, szkoda Wenery. Lokim, pamiętajcie, napierdalamy <laughs> i rośniemy.
Kurwa.
Kurwa, nie umiem się nagrywać.
Na 9.
Co powiesz?
Ale się odbiłem jak dziwka na tym.
Ale się spociłaś.
Chuj, szczerze, jestem tak zajechany dzisiaj.
No mega jesteś zajechany, stary. A ile robisz?
Ej, 50 na 9. Tyle jeszcze nie zrobiłem.
Słabo. Ja to robiłem 60 ostatnio.
No.
Nie, 62,5.
Ja mam strasznie. Ja mam na przykład leg pressa od ciebie w chuj silniejszego, a tutaj każdy, kogo znam, jest silniejszy ode mnie ćwiczenia. Ja mam po prostu...
A na czwórki na wyprosty ile robisz?
Nie wiem, bo ja robię tylko w suchym.
Aha, okej.
No.
A to dzisiaj nie masz po prostu.
Nie. Raz w tygodniu mam.
O kurde. O kurde.
Ale takie 3 serie, kurwa, ciężkie.
Wierzę. Kurwa, ty jakie szmaty. Leon w szoku. Ej, ale imo owijki. Bo mu zobacz, bo miał tak rękę, kurwa.
Lewa mu uciekała totalnie, ale...
Na 6.
Owijki musimy, że zajebiście w chuj. Jest moc, panie Bolu.
Ja bez owijek to by mi chyba nadgarstek wypadł.
Jest moc pod maczku, jesteś bardzo silny. Napiszcie mu, że jest silny.
Dziękuję. Kto tak nie pisze?
No niech napiszą tak. Wszyscy.
Napiszcie mi, że jestem bardzo silny.
I napiszcie do niego jakieś babeczki fajne kobiety.
<laughs>
The part when I say I don't want it, I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free.
Dawaj. Dawaj. Aj, aj.
Dawaj, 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 podnoś to, podnoś to. Pamiętaj, kurwa, co ci zrobiła, pamiętaj sobie. Pamiętaj, kurwa, rób. Dawaj, dawaj, ej!
Nie, to by musiał kurwa ten hantlem rzucić.
Oj.
Ukaraj go teraz, ukaraj go ładnie.
Ej, ta scena mi przypominała jak ten. Jak się nazywa ten Diamond Gym? Nie, jak to się nazywa? Tam gdzie
Wiem, o
No tak, Diamond
chodzą ci
którym chodzi, no.
Gym.
wszyscy influencerzy i oni są tam pojebani,
Chodzi ci o mefedron?
No tam ci firefighters są.
te czarnuchy i ten, i oni tam krzyczą na nich zawsze.
Jak ty powiedziałeś? Tak się nie mówi.
No ciemnoskórzy czarnuchy.
Dobra, na YouTubie chciałem skolautować Husseina. Nie jesteś naturalem. Jeżeli nauczysz się...
Mamy sobą bewsztyk.
Stary, a propos Diamond Gymu, jeżeli Hussein to oglądasz i rozumiesz, co mówię w tym momencie, nie jesteś naturalem, stary, masz beef ze mną.
Filip Majk, jeśli to oglądasz, pokaż jajka.
Ja pierdolę.
To nie takie kurwa sztuki, nie będę chodził.
No ale chodzisz w butach na boks.
Ile ono masz kurwa łapę? No masz kurwa łapę, śmieciu.
Nie mam, już mówiliśmy o mojej genetyce do bicepsa i...
Z czego?
Śmieciu.
Ej, Max oszalał teraz.
Oj, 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 przepraszam.
Aż miałem flashbacki z Sylwestra.
Powiedziała mi, że jest haterem.
Tak? A może
Nie, żartuję.
Ej, ale mi napierdalają
opowiesz na kamerze?
Wyruchała dwóch raperów i
barki po tej serii.
A może opowiesz na kamerze?
piosenkarza.
O czym?
O Sylwestrze?
Nie. She fucked two rappers and three singers.
No generalnie jest totalny loki widzowie, więc na Sylwestra nawet nie wypiłem kropli alkoholu.
Benek w Sylwestrze siedział w domu na Sylwestra.
Siedziałem w domu, płakałem cały wieczór.
<laughs> Nic się nie działo.
Ktoś płakał, ktoś dochodził.
Kto płakał?
A ty co robisz na Sylwestra?
Ja byłem ze znajomymi na Sylwestra.
Tak? Z jakimi?
Szósty był na siłowni, on w ogóle nie był na żadnej imprezie.
To się pierwszy raz na siłowni.
No.
Tak, szósty pierwszy raz na siłowni.
A nie piłeś alkoholu, prawda?
Nie.
To dobrze.
To nikt nie pije.
Jesteś bardzo grzeczny, zostaniesz nakarmiony.
Tylko Max bo napija alkoholu.
Co?
To dobrze.
Ale został...
No, ja zaklałem pałę. Ja ogólnie, widzowie, wleciałem w 0,7 Absoluta, setkę żołądkowej gorzkiej i Jagera. Nie chodzi o mnie. Pozdro dla osoby, która tyle wypija.
Okej.
Nowy rok, nowy mi, trening po 3 grudach mefedronu.
Ej, ale można coś takiego nagrać, szczerze. A ogarniesz temat?
Trening po metrze.
<laughs> Ogarniesz temat, kurwa.
On tak.
Nagrywaj tego, bo będzie wstyd. Nie zrobię, nie zrobię.
Nagrywam, przecież ja też... Ja się ośmieszyłem przy maślanie, stary.
Dobrze, ale musisz patrz.
Ej, przecież jakbyś się rozbujał, to już zrobił, człowieku.
Musisz... Wskocz sobie na to.
Pokaż, nie, zaprezentuj, zaprezentuj.
No dzięki kurwa za poradę.
Tylko ja jestem po całym treningu klatki, więc powolny dip będzie.
No i co?
Ja muszę mieć do tego ten. Okej. Nie, dobra, zrobię.
To chodź ty zaprezentuj, dawaj.
Zrobię, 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 zrobię. Poczekaj, zrobię. Dobra, zrobię
Ale Leon, jakbyś
Pokaż.
troszeczkę
Pokaż.
się chociaż troszeczkę bujnął i troszeczkę kolana, to by weszło na luzie, no.
Tak? Kolano do klaty? Dobra.
Ej, to jest pojebane, co?
Dobra, zostałem absolutnie...
Ty robisz takie, ale ty robisz takie czyściutkie.
Jakbyś troszeczkę kolana na przykład, wiesz.
Ej, ale uważaj, uważaj, bo dziurę w ziemi zrobisz, jak to będziesz zaskakiwał.
Przy wybiciu.
No, także, wiesz, jak się cofasz tego...
Wyobraź sobie, że Szosy spada z maslapa i nagle kolano mu w drugą stronę idą.
Rozbujaj się bardziej, bardziej się bujnij.
No nie, jakby wskoczy, no to się bujni do przodu i do tyłu wychodząc.
Skocz, nie, zejdź, zejdź i musisz...
Patrz, musisz...
<laughs> Rozbiegnij się, rozbiegasz się i wskakujesz. <laughs> Patrz, czekaj, weź podtrzymaj, daj mi spróbować, patrz.
Leon, grawitacja.
Żeby ci chwyt nie puścił, żeby się na plecy nie poszło. Taki kurwa byczek,
Ej, to wyglądało, jakbyś chciał do salta z tego drążka zrobić.
Ej, bo ja będę koło stał i ci po prostu załaduję palca w dupę i tak zrobię.
A ty tak szybko na to skoczyłeś, stary.
Ale za wąski chwyt w ogóle, ja na takim wąskim nie zrobię, nie ma szans.
No wiem, ciężej jest. Patrz, grawitacja.
Dobra, ej, teraz zrobię, patrz.
Ale słuchaj, Leon, wykorzystaj tą dynamikę, że jak ci do przodu puszcza, to się to...
Nie, dobra, niech ziomek zrobi. No, jest okej.
Dawaj tu, tu masz.
Dobra.
No. <laughs> Myśl.
Kurwa, nie zrobię tego. Ale stary, posłuchaj mnie. Patrz, Leon.
Słuchaj go.
Ziemia do Leona. Patrz, jak do przodu się puścisz, kurwa, zabawnie to brzmi.
No.
Do przodu jakby polecisz, to potem wykorzystasz tą dynamikę, żeby się bujnąć z całej siły do tyłu i cię jakby samo do góry wniesie, nie?
No. Ale tobie chodzi o bujnięcie takie, że ja wiszę sobie i lecę tu.
Stary, żeby zrobić pierwszego muscle upa, nawet nie musisz się podciągnąć. Musisz po prostu wykorzystać to, że tutaj się jakby od razu odbijesz dynamicznie i cię wysyła do góry.
Patrzcie to. Już się nie wyjebał. Czekajcie. Jest tak ślisko, kurwa.
Wziąłeś?
Taka miniaturka, wyjebało nas po Sylwestrze.
<laughs> Który by wyjebało w Sylwestrze, każdy odszedł.
Trening po mewce.
Trening po mewce. Dobra, słuchajcie, kończymy w tym momencie vloga, bo stwierdziliśmy, że ogólnie będziemy dawać krótsze te vlogi. Także no jutro po prostu mamy nogi, ale jutro też wam nagramy po prostu osobnego vloga. Będzie po prostu się więcej tych filmów pojawiało, że będą krótsze, będą bardziej dynamiczne. Mam nadzieję, że będzie ten.
Będzie więcej pieniędzy.
Nie, nie chodzi o pieniądze, tylko...
I będzie można jeździć do Hiszpanii za wasze pieniądze.
Ale między innymi to też im więcej, że tak powiem, im więcej was tu będzie, im większe będzie zaangażowanie, tym lepsze będziemy mogli filmy produkować dla was, także mam nadzieję, że jesteście z tego faktu ucieszeni. Słuchajcie, <laughs> na ten rok są plany na jakieś kolaby z jakimiś twórcami, na jakieś challenge. Pamiętajcie, żeby napisać mi, jaką karę mam zrobić za to, że się napiłem w Sylwestra. I
A wiecie, jaka miała być pierwotnie kara?
Będzie bolało.
nie, no taka kara, no zobaczcie, kurwa, zobaczcie, jakbym wyglądał. Bo możecie sobie to zdjęcie zedytować, zedytujcie sobie to zdjęcie i pomyślcie, jakbym wyglądał, jakbym był łysy.
Ja też
Ej, Leon, czemu ty się pokazujesz łysy, jak kurwa jesteś półłysy?
Właśnie,
Nie, zapuściłem włosy.
Pała głupia.
jeszcze do osób, które piszą mi, że mam iść do Barbera, mam w środę Barbera, także będzie reveal nowego kata. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie do powiedzenia jeszcze, chłopacy.
Szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że nie leżycie jeszcze na kacu, bo już jest 2 stycznia.
No jak to oglądałem, to czwarty.
I no.
To oni teraz są w czekoladzie.
Okej, jak największych przyrostów wam życzymy.
Leon WNBF 2027, a Benek, ty? Czeksa 2026.
A Ben...
Nie, ale trzeba wjechać do Czeksy. Trzeba wjechać do Czeksy akurat w styczniu.
Ale na trzeźwo.
Powiedz.
Ja byłem BFT 20.
Ale my nie pijemy w ogóle alkoholu przecież. To wszystko jest fikcja.
Tylko mefa, twarde narkotyki.
No tak.
No bo mewka wycina. <laughs> Jak Tomek Czyk tak mówi.
Zobacz Natana w prime.
No, ej Natan, no.
Sterydy, narkotyki, zobacz, jak dobrze wyglądał.
No.
No tak, no. A zobacz sobie na przykład tego...
To idziemy my w tym roku.
Zobacz sobie takiego Zyza albo Johna Skywalkera. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dziękujemy.
Anakin
Dziękujemy.
Anakin Skywalker dla dziecka od mefy.
Skywalker.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Yo.